Z tej strony Czepsnik. Dzisiaj robimy mechaniczną rękę. I mamy karton taki, ale chyba taki wystarczy według mnie. Mamy słomki i sznureczek też mamy, więc jest git. No to zabieramy się za majsterkowanie. Let's go! Więc tu sobie tak chodzę, chodzę na slow-mo. Rękawica. Di, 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 di. Poczekać jeszcze tylko trzeba chwilkę. No i ustabilizujemy. I będzie git. Skończyliśmy, ale ludzie, ale mam esse, essa, essa totalna. Pana to gościu, essa. Nie no, zrobiliśmy to. Dajcie znać po więcej konstrukcji.